Diagnostyką boreliozy zajmuję się od około 12 lat. Przez okres tych 12 lat doskonaliłem swoje umiejętności, wprowadzałem nowe metody diagnostyczne, co zaowocowało obecnie wprowadzeniem testu EliSpot 2. Często zdarza się, że pacjent przez wiele, wiele lat wykonuje różne badania, które tak naprawdę nie dają ostatecznej odpowiedzi, nie pozwalają na postawienie rozpoznania. I dopiero przeprowadzenie szczegółowych, dogłębnych badań pozwala na postawienie prawidłowego rozpoznania, a więc rozpoczęcie też prawidłowego leczenia. Pacjent, który trafia na badania do laboratorium Centrum Medycznego Wielkoszyński, ma zapewnioną całościową diagnostykę chorób przenoszonych przez kleszcze, również w aspekcie monitorowania skuteczności leczenia. W związku z tym bezpieczeństwo takiego pacjenta jest bardzo wysokie. Test EliSpot 2, który wykonujemy w naszym laboratorium, oparty jest o rozszerzone spektrum antygenowe. Zawiera obecnie 6 antygenów krętkowych, w tym 5 antygenów specyficznych. Dodatkowo w trakcie wykonywania badania zapewniamy również kontrolę żywotności limfocytów, czyli kontrolę jakości materiału biologicznego, który trafia na badanie do naszego laboratorium. Badanie EliSpot 2 jest badaniem zalecanym przede wszystkim dla pacjentów seronegatywnych, czyli takich, którzy uzyskują ujemne wyniki w standardowych badaniach laboratoryjnych. Ponieważ badanie EliSpot 2 wykrywa odpowiedź komórkową w boreliozie, jest to badanie inne od innych. Mówiąc w skrócie, test EliSpot 2 zapewnia bardzo wysoką skuteczność diagnostyczną, dużą rozpoznawalność boreliozy i chroni pacjenta przed wynikami fałszywie dodatnimi i fałszywie ujemnymi. Doświadczenie diagnosty, które potrzebne jest w diagnostyce boreliozy, powstaje przez wiele, wiele lat pracy diagnostycznej, praktyki laboratoryjnej. W związku z tym nasz personel stale doskonali swoje umiejętności pod moim okiem, między innymi ucząc się interpretacji obrazów mikroskopowych w metodach immunofluorescencyjnych, czy doskonaląc swoje umiejętności w innych testach serologicznych. Testy EliSpot wykonywane są w niewielu laboratoriach w Europie. W Polsce jesteśmy pierwszym laboratorium, które wprowadziło tą metodę i udoskonaliło ją, dokładając dodatkowe antygeny do tego testu. Wykonujemy badania diagnostyczne nie tylko w kierunku boreliozy, ale również innych zakażeń odkleszczowych, chorób autoimmunologicznych, niedoborowych, co ułatwia pacjentowi uzyskanie prawidłowego rozpoznania i kieruje leczenie na właściwe tory.
Posiadana przez nas aparatura jest unikatowa w skali krajowej i europejskiej. W związku z tym zapewniamy diagnostykę boreliozy i chorób pokrewnych, innych zakażeń odkleszczowych na światowym poziomie.
Zapraszamy do pierwszego laboratorium w Polsce wykonującego testy EliSpot na miejscu. Centrum Medyczne Wielkoszyński. Diagnozujemy człowieka, nie chorobę.